Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Cześć, hej, siema, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem będzie... <laughs> Groguś wita się z wami. Tym razem będzie to haul zakupowy. Dawno nie było żadnego haula zakupowego. Pojechaliśmy na, mam nadzieję, takie miesięczne, jak nie miesięczne, to chociaż trzytygodniowe zakupy. Jestem obładowana siatami z każdej możliwej strony. Więc nie przedłużając, przejdźmy do haulu zakupowego. Grogusław będzie mi towarzyszył. On zawsze towarzyszy w każdym haulu, który nagrywam. Zacznę sobie od rzeczy, które są niezbędne na każdych zakupach, czyli ręcznik papierowy. Uwielbiam tą wersję Jumbo z Carrefoura. Aha, no i tak, byliśmy w Carrefourze, ale my zawsze tam chodzimy na zakupy, więc... I mamy papier toaletowy, taki duży zestaw dwudziestu czterech rolek. Ale na tym się nie da za bardzo rozwodzić, bo te rzeczy używa każdy. No i będę wyciągała po kolei, co mam w tych siatach. Będzie chyba to najprostsze, najwygodniejsze i najłatwiejsze do ogarnięcia. Przed sobą mam stolik, na który będę sobie to wszystko wykładać. Także jedziemy po kolei. Oh no! W jednym serku się zrobiła dziura. Znaczy myślę, że Kamil nie będzie jakoś za bardzo nad tym ubolewał, bo to jest skyr, ananas, kokos i on go pewnie zaraz sobie zje, odłożę go na bok. Ale mamy chyba cztery takie. Mamy też mango marakuja. Ostatnio w ogóle bardzo się polubiliśmy z tymi skyrami. Znaczy ja, a potem zaraziłam Kamila. Dalej mam jakąś e, pastę jajeczną ze szczypiorkiem. E, pasta jajeczna z kurkami. <laughs> Grogek mi to trochę przeszkadza w odkładaniu, więc e, no dobra. E, wzięliśmy też jakieś takie e, mini kabanowskie, ale to nie będę rozpakowywać e, z tego stoiska na wagę. I Kamil sobie wziął kiełbasę wiejską. Grogek jest tym bardzo zainteresowany. Ja sobie wzięłam drobiową bulionetkę z Knorra. I gdzieś też mam wieprzową albo wołową, o, nie, nie pamiętam, którą zgarnęłam. W każdym razie zbliża się sezon, kiedy będę gotowała jakieś rosołki, zupki, więc on mi się przyda. Dalej wzięłam po prostu mąkę pszenną, bo robiłam ostatnio placuszki z jabłuszkami, mi się skończyła, więc po prostu zgarnęłam, żeby mieć zapas w domu. Jeśli mówimy dalej o jogurtach, to mam cztery razy Monte White, jesteśmy od niego uzależnieni. Dalej mamy skyry, kolejne jakby wersję malina z truskawką i to jest jakby wersja moja, bo ja nie lubię za bardzo kokosu, jest kolejny kokos. Jogurt pitny czerwona pomarańcza, powinny być dwa takie. I pitny kokos ananas, jakby było mało ananasa kokosa, to jeszcze Kamil ma skyr pitny. Mamy dwa Miller Misie, jeden jest bananowy, a drugi waniliowy.
W tym wszystkim są też dwa żele pod prysznic Spa, bo jakaś promka, że jak się wzięło dwa, to drugi był tańszy, czy jakoś tak. Mam też dwa opakowania Bob Snaili. Grogusiu, mam rajtki na sobie, nie chciałabym, żebyś mi zrobił w nich dziurę. I Kinder Cardsy, bo jedziemy niedługo w odwiedziny do mojej e, znajomej. I, i co? I ona ma córeczkę, więc dla niej e, właśnie takie e, przysmaczki. E, Kamil już w kolejce do kasy zgarnął żelki kolowe. E, mamy też zupę grzybową z Anną. Mm, I te takie już świąteczne, e, to są karmelowe, e, takie czekola- karmel w czekoladzie, no takie wiecie, ciasteczka, myślę, czekoladki, myślę, że każdy je zna. I nie trzeba nikomu ich przedstawiać. I mam też wiejskie ziemniaczki, paprykę, to też z myślą właśnie o tym, żeby wziąć jakąś przekąskę, jak tam pojedziemy, a żeby tak wiecie, nie wpaść na krzywy ryj, tylko coś zgarnąć ze sobą. Wzięłam też makaron, yy, spaghetti, bo wiem, że mi się kończy. I wzięłam z takich ciekawszych rzeczy z Luxi mydło korzenne pomarańcza. W końcu mogę go otworzyć i zobaczyć, jak pachnie, bo nie chciałam w sklepie otwierać, że ktoś sobie nie pomyślał, że otwieram i go, wiecie, zostawię. Bardzo delikatnie pachnie, więc mam nadzieję, że mój Kamil to przeżyje, e, ponieważ on nie lubi e, za bardzo takich przypraw korzennych i tego typu rzeczy, ale mam nadzieję, że da chłop radę. Więc jedna siata pusta. Jedziemy dalej, bo to już trwa cztery i pół minuty. Dalej mam siatę z Aldi, ona jest strasznie ciężka. E, w ogóle Kamil przygotował nas na jeszcze większe zakupy, bo zostały nam puste siatki, także <laughs> nie jest chyba źle. E, mam e, płyn do, e, znaczy żel do zmywarki, taki cztery w jednym z Carrefoura. E, I ja go używam tylko w momencie, kiedy wrzucam na przykład połowę zmywarki, w sensie jedną półkę, to wtedy e, wrzucam to i mam taki program w zmywarce na połowę, żeby włączyć tylko połowę, jakby tej wody napełnia mniej i jakby używa tylko na połowę zmywarki, więc wtedy używam tego płynu, nie wrzucam kostki. E, dalej mam e, Silan e, o zapachu malediwskim. Uwielbiam ten Silan, bardzo ładnie pachnie. I w sumie odkąd wróciliśmy z Male, to go maltretuję. Ale wszyscy chwalą, że ładnie pachnie, więc będę maltretować dalej. Jeśli chodzi o rzeczy higieniczne, to mamy też takie kostki do spłuczki. No wiecie, takie coś, co jest potrzebne. Wzięłam ogórki kanapkowe takie w takiej zalewie jakby z... Z czym? Niby tu jest barwnik, ale wygląda trochę, jakby to była, były w kurkumie. One są bardzo dobre. Już je mieliśmy kiedyś, więc wzięłam te Się przydadzą. Jeśli chodzi o zmywarkę, to mam Somat cztery w jednym. Niezmiennie jestem fanką yy, i najwolę jak yy, właśnie używam kostek z Somatu od początku, odkąd mamy zmywarę. Sprawdzają nam się najlepiej. Mam też dwa oleje kujawskie, bo była jakaś promka, że jak się kupi dwa, to za jeden wychodziło sześć złotych, więc oleju w domu nigdy dość. Datę ważności ma długą, chyba, mam nadzieję. Wzięłam, tak, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc na chillku. Kamil sobie zgarnął gołąbki w sosie pomidorowym. Fasolkę po bretońsku. I co? Klopsiki w sosie pomidorowym. Yy, ogólnie Kamil lubi mieć w domu właśnie taki słoik z żarełkiem. Jak go najdzie ochota w trakcie przerwy, to szybko może sobie podgrzać i ma zrobione. A nie musi czekać, aż wiecie, ja zrobię i dopiero będzie, więc yy, często takie słoiki w naszym domu są. A dalej wzięłam sery, jakiś tylżycki, tak dobrze mówię? Tak, tylżycki, Maasdamer i Szwajcar rodzinny z dziurkami. Ogólnie mam mm, obsesję na punkcie sera z dziurkami. W sensie zawsze wybieram ser z dziurkami. O, może tak. Dalej z rzeczy mniej zakupowych, a też ciekawych. Co pachnie? Tak, pachnie. Mam mój makaron z krewetkami z azjatyckiej kuchni, w której zatrzymaliśmy się, żeby zjeść. Znaczy ja się zatrzymałam, żeby zjeść kolację, Kamil poszedł do Burger Kinga, ale pokonała mnie ilość tego makaronu, więc musicie wierzyć na słowo, że było go dwa razy tyle. Więc wzięłam sobie na wynos i wezmę sobie jutro do pracy. Co prawda miałam z niego wyciągnąć cebulę, ale skoro mi już tak zapakowali, to już nie będę z niego wyciągać żadnej cebuli, tylko po prostu tak wezmę i w pracy będę wydłubywać i wyciągać. Dalej mam duszki. Yy, Lajkonik zrobił też takie mini krakersiki o różnych smakach i mam na przykład czakalaka. Uwielbiam y, chipsy z Crunchipsa czakalaka, więc dlatego wzięłam. I wzięłam klasyczne y, solone i to też ze sobą zabierzemy w sobotę, jak pojedziemy. Yy, Pringlesy paprykowe. Nie muszę tu wiele mówić, kocham, uwielbiam, ubóstwiam. Jeśli chodzi o Crunchipsy, wzięliśmy też papryczkę habanero, edycję limitowaną. Kamil lubi ostre chipsy, więc stąd też mój wybór. Dalej z zupek chińskich mamy moją ulubioną, czyli bifon curry ostrą i Kamil wziął jeszcze raz grzybową. Ta, ta wcześniejsza też była grzybowa. Nie wiem, nie pamiętam. Grzybowa w każdym razie. A z rzeczy zgarniętych przy kasie są jeszcze bananki i draże o smaku śmietankowym marki Carrefour. Tak przyciągają przy kasie, że i nawet Kamil się na nie skusił. Jeszcze jeden batonik, ciasteczko zwał to jak zwał i kolejna grzybowa. Czyli wydaje mi się, że są cztery takie grzybowe. Wziął sobie też makaron w sosie pieczarkowym z szybkich dań do zrobienia. I mamy cztery bułeczki.
Nie kajzerki, ale nie, to są właśnie nie kajzerki. To takie z sezamem. E, na kolację zostały dwie ostatnie siatki. Całkiem nieźle, mamy dziewięć minut, więc jest spoko. Tu mamy kolejny skyr y, ananasowo-kokosowy. Mamy Pepsi Zero Lime do sody streamera. I Kamil sobie wziął e, fantę zieloną. Kiedyś jabłko liczi zero cukru. Kiedyś szukaliśmy tej zielonej, bo była, był taki stand, gdzie była jakby na etykiecie, na plakacie, na takim wielkim kartonowym pudle. Zielona, pomarańczowa i niebieska. I pomarańczowa i niebieska no to widzieliśmy nieraz, a właśnie tej zielonej nie było. I jak dzisiaj Kamil zobaczył na półce zieloną, to stwierdził, że musi ją wziąć. Mamy też barszcz ukraiński, taki już gotowy tylko do podgrzania. I mamy, <laughs> co, co to jest? A, kebab z kurczaka. Masz, obwąchaj sobie, Grogusław, tego kebaba. I mamy też kilka mrożonek, złote paluszki rybne, takie duże rodzinne opakowanie wychodziło po piętnaście złotych, więc stwierdziłam, że bierę. I mamy cztery pizze doktora Oetkera i Giuseppe, bo są na promo- <laughs> były na promocji za osiem z hakiem, więc wzięliśmy każdy smak, który lubimy. I mamy e, chorizo, szynka, e, cztery sery, mój ulubiony chicken curry i jeszcze e, klasyczne salami. Także zaraz będę je pakować do zamrażarki. Muszę na to znaleźć miejsce. Ale opłacało się, taką pizzę nie zawsze warto mieć. Yy, mam też sałatę taką yy, z rzymska? Nie, karbowana zielona. Yy, nigdy nie wiem właśnie, która to jest która. Yy, tu mamy też Burger Kinga Kamila, którego nie zjadł, bo go pokonał, więc odkładam na bok. Groguś, zostaw to, zostaw. Groger, zostaw. Nie wolno tego. Z rzeczy zdrowych mamy pomidorki. Aha, przykleił ogórek. Nie, po, <laughs> podłużne pomidorki. E, całego ogórka, bo jakoś te ogórki się psują e, u nas, więc ogórka, e, grana padano, e, tarty już, znaczy taki e, pokrojony w takie plastereczki, mm, nie starty w wiórki, tylko takie plasterki. E, prosciutto. O, tak, Grogek sobie tam <laughs> Kamil zgarnął. Holinex, bo go boli gardło. E, dla równowagi mam miętową czekoladę z Wawelu. Chciałam powiedzieć z Wedla, ale nie, to z Wawelu jest. E, I ogólnie wziął mnie na mm, smak na sery i wzięłam takie różne. I wzięłam na przykład e, zielonymi oliwkami i czosnkiem, taki e, biały typu śródziemno, taki trochę a la feta. E, wzięłam też takie, e, to się nazywa cheese chips. Jest niby takie chip, chipsiki serowe, ale one tak, o, wyglądają takie, wiecie, poszarpany, podarty serek. Też w, W zalewie, w, w marynacie tzatziki and chili, więc mam nadzieję, że będzie dobry. Taki do smarowania zwykły, aksamitny, śmietankowy. Kamil mi na promocji wypatrzył krewetki w marynacie czosnkowo-ziołowej, więc tam mam makaron z krewetkami, ja tu mam krewetki, więc jutro do pracy będę na pojutrze robić sobie właśnie te krewetki. Jeszcze nie wiem z czym, ale właśnie będę robić te krewetki. Były na promocję za piętnaście złotych, mają dość krótką datę ważności, więc trzeba je zrobić dość szybko. No, ale wydaje mi się, że powinny być czadowe. Wzięłam też trzy marchewki, bo lubię sobie obrać i tak po prostu, wiecie, schrupać marcheweczkę. Mam też jakiś Müller mix yy, śmietankowy, taki waniliowy serek z yy, czym? Yy, Blackberry Raspberry, malina jeżyna i yy, choco wafle yy, z wafelkami czekoladowymi. Jako taką, wiecie, przeko- prze- przekąskę yy, gdzieś jak yy, coś się słodkiego chce, no to taki właśnie. Yy, zamiast czekolady, no to coś takiego. Wzięłam też śledzie w marynacie musztardowej. Wyszły mi tu jakieś chrosty, fuj. Mam też delikatny serek ze szczypiorkiem do smarowania. Ja lubię często zamiast masła dać sobie taki serek właśnie i nawet na niego położyć takie prosciutto, także stąd tyle tych serków. Wzięłam też koreczki śledziowe. Nie wiem dlaczego je wzięłam, po prostu szłam koło nich i stwierdziłam, że tak, chcę je wziąć. Wzięłam też dużą paczkę kabanosów wieprzowych. U nas te kabanosy schodzą, nie Grogek? Lubimy kabanosy. Lubimy i to jest rzecz, którą biorę zawsze, jak jedziemy do Carrefoura. No chyba że zdarza się nam, że jedziemy tydzień po tygodniu, no to wtedy nie, ale tak to, to zawsze. Wzięłam też paczkę pieczarek, ale widzę, że już się gotują, więc je otworzę. Takie czterysta gram pieczarek. Czy to do makaronu, czy to na kanapki. Wzięłam też mini mozzarelki. Też z myślą o jakichś sałatkach. Kamil <laughs> sobie zgarnął ekologiczne placki ziemniaczane. W ogóle zaraz wyjdzie, że ja w domu nie gotuję, nic nie robię na obiad dla mojego męża, bo kupił sobie tyle rzeczy. Trochę to prawda, bo w tygodniu mało gotuję, więc musi sobie chłop jakoś radzić. I kolejny ananasowy skyr. Jak to ruje zaraz. E, z wędlinek wzięłam jeszcze taką drobiową, gotowaną szyneczkę. Myślę, że spoko. I mam ten dru- tą drugą bulionetkę wołową, czyli dobrze pamiętałam. Ja lubię dodać, że jedną taką, jedną taką, wtedy ten rosołek jest taki picobello. I mamy drugą y, pomarańczę czerwoną, właśnie o niej mówiłam, że jest gdzieś druga. Y, mamy jeszcze dwie zupki y, curry i grzybową. Tak, i grzybową, czyli pewnie była jakaś promka, że jak się weźmie cztery, to wychodzi taniej. Zresztą tak, mówił coś takiego, że coś takiego było. I mamy też y, parówki z serem z indyka, z Indykpolu. Takie całkiem dobry skład mają, więc to, to parówki. I ostatnie trzy rzeczy, które są, to jest moja <laughs> pielęgnacja, która e, całkiem przez przypadek trafiła w moje ręce w tym sklepie, ponieważ Poszłam po te żele pod prysznic, bo wiedziałam, że, się, że na, został nam ostatni i żeby zrobić zapas. I przechodziłam koło kremu, żeby tam dojść. I moją u, uwagę przykuły te piękne, żółte opakowania z Ziai. I chciałam ostatnio sobie kupić gdzieś tam w jakiejś drogerii, ale były strasznie drogie, więc stwierdziłam, że zerknę po ile tu są. I naprawdę wychodziły bardzo korzystnie cenowo, więc zgarnęłam sobie żel oczyszczający, bo już mam taką resztkę. Zgarnęłam krem na przebudzenie poranny shot, naturalne nawilżenie, pielęgnacja multiwitaminowa. Yy, używam go już od dłuższego czasu i całkiem spoko nawilża moją skórę, jest taka miętusza po nim. I jeszcze zgarnęłam nowość, której nie znałam wcześniej, to jest to tonik w sprayu do każdego rodzaju cery, przeznaczony do skutecznego tonizowania skóry yy, przed makijażem i po makijażu. Więc yy, myślę, że może mi się sprawdzić spoko. I co tu o nim, bo w sumie tak nie czytałam za dużo o nim. Energetyzujący działaniu, idealnie przygotowuje skórę do aplikacji kremu lub podkładu. Pomaga w równomiernym rozprowadzeniu i nakładaniu preparatów pielęgnacyjno-upiększających oraz przy blendowaniu gęstszych, kryjących fluidów. Także spoko. Można go nanieść na płatek kosmetyczny, oczyścić skórę omijając okolice oczu yy, lub spryskać bezpośrednio na skórę. Także spoko. Yy, jest z tej samej serii, więc myślę, że krzywdy jakiejś większej mi nie zrobi. No i tyle. I gdzieś tu miałam paragon. Paragon grozy. Czekajcie, gdzie to... O, tu jest paragon grozy. Paragon grozy jest długi. Naprawdę długi. I jest na nim sześćset osiemdziesiąt cztery złote. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem, wydaje na, mi się, że patrząc na to, ile pierdół różnych dziwnych do jedzenia zabraliśmy, których nieraz nie bierzemy, to całkiem nieźle. No i kupiłam też te kapsułki, one same kosztowały pięć dyszek, razem z tymi płynami i tak dalej, no to już jest stówka, więc powiedzmy, że daliśmy sześć stówek za jedzenie, więc wydaje mi się, że spoko, jak na to, ile gotowych na przykład dań ma Kamil. Więc na propsik. Dajcie znać, czy robicie zakupy w Carrefourze. I czy jak idziecie tam, to kupujecie tylko żarcie, czy tak jak ja, na przykład kosmetyki również.
Anywhere you say, anywhere.